System Deco X50 PoE w prosty sposób pozwala rozwiązać problemy z martwymi strefami Wi-Fi. Dodatkowo dzięki zasilaniu PoE zmniejsza się liczba kabli potrzebnych, żeby urządzenia dobrze działały. Model X50 PoE, tak jak inne urządzenia z rodziny Deco, pozwala na zbudowanie wydajnej sieci Wi-Fi w dużym mieszkaniu lub jednorodzinnym domu. Wystarczy połączyć bezprzewodowo minimum dwa współpracujące ze sobą urządzenia Deco, by stworzyć na terenie całego domu jednolitą sieć Wi-Fi wysokiej przepustowości. Deco X50 PoE wyposażone jest w zaawansowane algorytmy sztucznej inteligencji, które na bieżąco analizują zachowania użytkowników, ilość i standard Wi-Fi podłączonych urządzeń klienckich i uczą się środowiska sieciowego w celu zapewnienia optymalnej ścieżki transmisji danych w każdym momencie. Jak pozostałe urządzenia Deco, także X50 PoE jest kompatybilny z pozostałymi produktami z rodziny. Podczas przemieszczania się po domu telefon lub tablet użytkownika płynnie przełączy się pomiędzy jednostkami Deco bez przerywania transferu, tak aby urządzenia zawsze łączyły się z jednostką, która ma najmocniejszy i najstabilniejszy sygnał. Deco X50 PoE pracuje w standardzie Wi-Fi 6 i oferuje prędkości transmisji bezprzewodowej sięgające łącznie aż do 3000 megabitów na sekundę w dwóch pasmach, do 2402 megabitów na sekundę w paśmie 5 GHz oraz do 574 megabitów na sekundę w paśmie 2,4 GHz. Urządzenie zostało wyposażone w szereg technologii wspomagających pracę Wi-Fi, takich jak wsparcie dla kanału o szerokości 160 MHz, dwukrotnie szerszy niż przy Wi-Fi 5, OFDMA oraz MU-MIMO, dzięki którym użytkownik otrzymuje zwiększoną wydajność i możliwość transmisji danych do jeszcze większej liczby urządzeń w tym samym czasie. Z kolei technologia beamforming oraz kolorowanie BSS pozwalają na znaczne zwiększenie zasięgu i redukcję zakłóceń generowanych przez sieci bezprzewodowe w sąsiedztwie, co przekłada się na większą stabilność połączeń Wi-Fi. Każda jednostka Deco X50 PoE jest wyposażona w jeden port 2,5 gigabita na sekundę i jeden 1 gigabit na sekundę. Obydwa porty to wymienne porty WAN-LAN. Zasilana może być przewodem Ethernet za pomocą technologii PoE lub klasycznym zasilaczem DC, który znajduje się w zestawie. Za bezpieczeństwo transmisji odpowiada szyfrowanie WPA3 oraz usługa TP-Link HomeShield, w skład której wchodzi m.in. ochrona sieci oraz podłączonych urządzeń IoT, rozbudowane funkcje kontroli rodzicielskiej oraz mechanizm QoS. Nowy model Deco nadaje się również do montażu na ścianie lub suficie, a w pudełku znajduje się komplet elementów montażowych. Konfiguracja i zarządzanie Deco X50 PoE są banalnie proste. Aplikacja Deco przeprowadzi nas przez cały proces krok po kroku.